Wojciech Zieliński, dzień dobry. Dzisiaj skupimy się na ważnym zagadnieniu z punktu widzenia usługi Leki Online i serwisu Kto ma lek, a mianowicie na odkładaniu leków do kolejki. Podczas codziennej pracy w aptece farmaceuta często spotyka się z sytuacją, w której pacjent przychodząc do apteki prosi go o sprowadzenie i odłożenie konkretnego leku. W takim przypadku w poprawnej obsłudze rezerwacji ważnym aspektem jest kolejka. Farmaceuta po sprowadzeniu leku i przyjęciu go na stan magazynowy powinien zablokować sprzedaż tego leku, dodając go do kolejki. W przeciwnym przypadku lek będzie dostępny na portalu Kto ma lek i inny pacjent będzie mógł w tym samym czasie złożyć na niego rezerwację. Dodanie leku do kolejki pozwoli farmaceucie uniknąć nieporozumień i przykrych sytuacji ze strony pacjentów, którzy niejednokrotnie, nim osobiście udadzą się do apteki, sprawdzają dostępność leków i rezerwują je online za pośrednictwem serwisu Kto ma lek. Lek do kolejki można dodać z poziomu modułu jedenaście Sprzedaż. Po wskazaniu konkretnego leku, farmaceuta przy pomocy kombinacji klawiszy Alt F dziesięć przenosi niezafiskalizowane pozycje pacjenta do kolejki. W tym miejscu mamy również możliwość wybrania powodu przeniesienia sprzedaży do kolejki. Ponieważ w kolejce mogą znajdować się pozycje dla różnych pacjentów, wprowadzone tutaj informacje powinny pozwolić farmaceucie łatwo zidentyfikować lek podczas jego wydawania. Po przeniesieniu pozycji wyświetlany jest stosowny komunikat. Wybrany lek nie znajduje się już na magazynie i nie jest dostępny również w sprzedaży. Tym samym nie będzie też widoczny w serwisie Kto ma lek. W przypadku, kiedy do kolejki dodajemy lek podlegający serializacji, program apteczny poprosi o zeskanowanie kodu dwa D. Dalej za pomocą funkcji Alt F dziesięć przenosimy pozycję do kolejki i identyfikujemy pacjenta. Po zatwierdzeniu komunikatu na ekranie wyświetli się informacja, że do kolejki dodawane są opakowania podlegające serializacji. Farmaceuta będzie miał do wyboru dwie ścieżki postępowania. Może już teraz wycofać lek z systemu N M V S, ale musi przy tym pamiętać, by odłożyć i odpowiednio opisać opakowanie tego leku dla pacjenta. Wówczas używa przycisku Tak. Podczas sprzedaży leku i wywołaniu go z kolejki system nie będzie już ponownie prosił o zeskanowanie kodu. Drugą opcją jest pozostawienie leku w systemie N M V S i użycie przycisku Nie. W takim przypadku w momencie wydawania leku program poprosi o zeskanowanie kodu z wydawanego opakowania. Gdy pacjent, dla którego odłożyliśmy lek, przychodzi do apteki, by przejść do zakolejkowanych pozycji, farmaceuta z poziomu sprzedaży wybiera klawisz F dziesięć. Następnie wskazuje właściwą kolejkę i klawiszem Enter Sprzedaj zatwierdza sprzedaż. Wszystkie pozycje zostają automatycznie przeniesione do sprzedaży, a kolejne etapy transakcji są realizowane w standardowy sposób. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki z cyklu O S O Z Tutor.